Siema, witam was w kolejnym openingu z Kakobuya na moim kanale. W tym filmie otworzymy sobie naprawdę bardzo fajne itemy. Pamiętajcie oczywiście o tym, że jeśli chcecie również zamawiać tyle itemów co ja, to w opisie tego filmu macie link do rejestracji i jeśli stworzycie konto na kakobuy właśnie z tego linku, to dostaniecie kupon na ponad $400 na wysyłkę, także polecam. Więc pierwsze mamy takie spodnie z Chrome Hearts. Jak widzicie, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Ja zapłaciłem za nie około 80 zł. Mają bardzo fajny materiał, taki wiecie, to jest cienki jeans, więc jak najbardziej polecam. No i za tą cenę to naprawdę się opłaca. Teraz takie szare basicowe spodenki z Lacoste. Jeśli chodzi o logo i metki, to jak widzicie, wszystko jest na miejscu, wszystko się oczywiście zgadza. Materiałowo też są naprawdę bardzo przyjemne, krojowo również, więc jak najbardziej mogę je polecić. Ja zapłaciłem za nie około 60 zł. No i oczywiście wszystkie itemy z tego filmu macie w moim spreadsheetie, który jest w opisie tego filmu, także polecam, bo wszystkie itemy są sprawdzone przeze mnie, więc nie musicie się bać i możecie śmiało kupować. Teraz mamy taki secik z Lacoste, tak się prezentuje bluza. Oczywiście do tego mam dokupiony dres, który zaraz wam pokażę. Metki, jak widzicie, prezentują się w następujący sposób. Wszystko jest na miejscu. Materiałowo też naprawdę bardzo fajna. No i logo oczywiście również, tak się prezentuje dres. Również wszystko jest na miejscu. Całość kosztowała mnie około 300 zł, tam niecałe. No ale naprawdę warto, bo dres prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj macie fit check. Tak właśnie siedzi ten dres. No moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Krojowo też naprawdę myślę, że jest spoko. No i do tego latuje jeszcze bag. No i teraz wygląda jak manekin z Lacoste, więc naprawdę elegancko to siedzi. Kolejną mamy taką zwykłą czarną koszulkę z Corteza, z takim właśnie nadrukiem na plecach. No ogólnie dałem za nią chyba z 40 zł, więc nawet spoko cena. Metka, jak widzicie, prezentuje się w ten sposób, tak wygląda przód, tak wygląda tył. No więc ogólnie spoko. Teraz mamy takie spodnie z Louis V. Ogólnie to nie polecam, bo po pierwsze są za małe, a po drugie ten materiał jest taki sztywny, że nie da się w tym chodzić. Zapłaciłem za to ponad 100 zł, ale naprawdę jest tragedia, więc nie polecam, nie kupujcie tego. Kolejną mamy taką czarną basicową bluzę z Corteza z takim nadrukiem właśnie na kapturze. Zapłaciłem za nią około 80 zł. Jakościowo jest naprawdę spoko. Metki, jak widzicie, się oczywiście zgadzają. Tak wygląda nadruk. Ogólnie jest spoko, więc polecam. Kolejny item z Corteza, takie właśnie dresy, szersze. Ogólnie bierzcie rozmiar mniejszy, ja wziąłem S-kę i mimo to i tak są na mnie trochę za długie, no ale poza tym są spoko, materiał też fajny, więc polecam. Teraz mamy takie słuchawki AirPodsy Maxy. Ja ogólnie brałem je od Sudu. No i tak się prezentuje opakowanie, wszystko ładnie, elegancko zapakowane, jak widzicie. Same słuchawki kosztowały mnie około 250 zł, więc myślę, że to jest spoko cena. Tutaj macie oczywiście w zestawie kabel. No wszystko w sumie tak jak w oryginale. Tutaj wyjmujecie, słuchawki prezentują się właśnie w ten sposób. Ogólnie jeśli chodzi o jakość dźwięku, to testowałem je i naprawdę są spoko, jak za taką cenę to myślę, że warto. Patrząc na to, że oryginał kosztuje ponad dwójkę, a tutaj macie za 250 zł, więc po prostu się to opłaca. No i ogólnie wyglądały 1 do 1. Oczywiście jakość dźwięku jest trochę gorsza, no bo bez przesady, żeby grały tak samo jak oryginały. No ale ogólnie podsumowując to wszystko, to polecam. Teraz mamy taki long sleeve z właśnie Stone Islanda. Metki prezentują się w ten sposób. Tutaj macie taga. Wszystko wygląda git, także jak najbardziej mogę polecić. Tutaj jeszcze macie metkę środkową, także sami ocencie, jak to wygląda. Teraz mamy znowu bezrękawnik z North Face'a, ponieważ w ostatnim filmie nie pokazałem wam, jak wygląda ten tag świecący w środku.
Więc tu macie ogólnie metki, tutaj macie pierwszą metkę właśnie tą środkową, tutaj macie drugą, no i tutaj macie na samym końcu właśnie tego taga świecącego, więc wszystko tak jak w oryginale. No i na sam koniec mamy tutaj kurtkę z Arc'teryxa. Zapłaciłem za nią ponad dwie stówki, bo to jest jeden z lepszych baczy. Logo, jak widzicie, prezentuje się w ten sposób. Tutaj dostajecie w zestawie oczywiście wszystkie metki. Tak wygląda metka główna. No i przejdźmy teraz do testu, jak to wygląda i czy rzeczywiście ten system Gore-Tex działa. Więc tutaj mamy wodę. No i lejemy na kurtkę. No jak widzicie, kropelki tutaj śmigają, także wszystko się tutaj zgadza. Więc myślę, że jak najbardziej kurtka warta swojej ceny, ponieważ jak widzicie, wszystko tutaj elegancko chodzi. Także w tym filmie to już wszystko, za niedługo będzie kolejna część. Pamiętajcie oczywiście o rejestracji z mojego linku, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, dostajecie kupony na wysyłkę na ponad 400 dolarów, także naprawdę się to opłaca. Link oczywiście w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema.